Już za chwilę, już za momencik rozpocznie się, mam nadzieję, to jakże pasjonujące spotkanie. Zagłębie na fali po zwycięstwie na swoim terenie z mocnym Kaliszem będą się mierzyć z zespołem, który pewnie marzy o tym, żeby zanotować się w tabeli pierwsze punkty. A na linii siedmiu metrów Marcel Sroczyk. Oj, ładna przerzutka. I będzie szansa na kontratak. Świetnie do kontry pobiegł Sroczyk. Bliski interwencji Kot i w ataku szybkim gospodarze. Świetnie Mosiołek do Pacześnego. Podopieczni Jarosława Hibnera. Kapitalnie. Ładna, składna akcja. Wystarczyło tylko pewnie przerzucić piłkę na drugą stronę. Nec. Tokaj, ładny przerzut do skrzydła. No i znakomicie jeszcze raz Marciniak będzie miał szansę na to, żeby w krótkim czasie zdobyć swoją drugą bramkę. Tokaj do Stankiewicza w prosty, ładny sposób zostały złamane. Jędraszczyk, ładny przerzut Tokaja. Ponownie ładnie teraz oszukał Mosiołek, markując podanie do środkowego rozgrywającego. Dali się na to delikatnie nabrać, to mimo wszystko zdaje się zadawać kłam tym. Ponownie Jędraszczyk, no i znakomicie. Zmienia się teraz Kupiec ze Staszkiem Gębalą. Świetnie, pięknie w górę wyszedł Roman Czyczykało w golkipera Miedziowych. No i napędzał wszystko Kupiec, to się opłaciło. Łatwa, szybka bramka. Mosiołek. Znakomicie Jędraszczyk. No i ładnie Zagłębie rozprowadziło ten atak Mosiołek, ale dzisiaj ta gra na zwodzie niespecjalnie dobrze wychodzi. No i bawią się Miedziowi, Piotrkowianin, a dokładnie Mosiołek. Natomiast w odpowiedzi błyskawicznie po asyście i jeszcze raz Miedziowi. Tokaj, Kupiec, mocno na zwodzie teraz Kupiec i od tego się wszystko zaczęło. Ruszył Mosiołek, teraz Grzesiek Sobut, dobry przerzut Jędraszczyka, no i skoro troszkę szybsze tempo meczu włącza jakby trzeci bieg Grzesiek Sobut, budzi się Piotrek Jędraszczyk. Spotkania jakże dziwnego i kończącego drugą serię P G N I G Superligi. Mosiołek, próba gry z obrotowym i Kupiec, gra jeden na jeden.
No i ładnie urwał się teraz Marciniak. Mosiołek, ale, ale uratowali wszystko koledzy. Teraz bardzo precyzyjnie, oczywiście nie podlega to dyskusji, bardzo ładnie w swojej akcji jeden na jeden Jędraszczyk, od niego to się wszystko zaczęło. Mosiołek, Rutkowski na zwodzie. Znakomicie Mosiołek zmienił teraz kierunek, chociaż było tam ciasno. I prosty błąd Sobuta przed szansą Sroczyk. I wykorzystuje reprezentant Polski tą prostą stratę Piotrkowianina. No i zdobywa bramkę. Doświadczony rozgrywający. Miał być wyprowadzony skrzydłowy, ale zrezygnował z tego Mosiołek. Rutkowski jest. No i mamy rzuty karne. Mamy w Piotrkowie Trybunalskim rzuty karne. No i patrzymy. Reprezentant Polski kontra Czarnogórzec. No i górą Czarnogórzec. Ponownie Schodowski w pojedynku z młodym Matyjasikiem. Marcel Sroczyk i Michajlewicz. Pytanie, co zrobi Marcin Szopa? Myli się. No tak, jeśli ma taką serię i młodziutki Jędraszczyk. Czy reprezentant Ukrainy wykorzysta swoją siódemkę? Tak jest. Górą Mosiołek. Rozwiązaniu meczu w przypadku remisu. Kłania się teraz Kacper Ligarzewski, bo to właśnie on zapewnia zwycięstwo gospodarzom. Ja się już będę z Państwem żegnać. Bardzo dziękuję za dzisiejszy czas spędzony ze mną. Ja się nazywam Iwona Niedźwiedź i do usłyszenia. Dobrej nocy.